Łódź ostatnio stała się takim dość, powiedziałabym, popularnym tematem w kryminałach. Jak myślisz, dlaczego?
Myślę, że to przez styl i klimat, który ma Łódź. Łódź mogłaby być indywidualną bohaterką książki czy filmu i wybić się na pierwszy plan. I mimo że u mnie stanowi tło wydarzeń, to wiele osób mi mówi, że ma ogromną frajdę z odkrywania miejsc również mniej oczywistych, które zawarłam na stronach książki Chaos, który powstał z ciszy. I chyba przez tę różnorodność, że z jednej strony mamy wspaniałe, odrestaurowane kamienice, mamy miejsca takie jak manufaktura, ale jak gdzieś zajrzymy w jakieś podwórko, to możemy odkryć perły, na przykład podwórko przy Piotrkowskiej, na której właśnie się znajdujemy, pod numerem czterdziestym ósmym, gdzie jeśli wejdziemy głębiej, jest taki dawny dźwig magazynowy. Takie miejsca, o których najczęściej nie mówimy i których nie mijamy, ale także te oczywiste punkty, bo na przykład na Piotrkowskiej mamy też Aleję Sławy, w którą wlepia wzrok jeden z moich bohaterów, a akcja zaczyna się, o dziwo, również na Piotrkowskiej, w galerii Foto sto dwa i tam znika dwuletni chłopiec, Franio.
Galerii.
Od tego zaczyna się akcja książki, to jest nasze zakłócenie. I później cała lawina wydarzeń rodzinnych tajemnic, które temu towarzyszą. Wracając jednak do Łodzi, oczywiście nie tylko Piotrkowska znajdzie się w książce, bo moja zapowiedź zabrzmiała tak, jakbym wszystko tutaj osadziła wokół tej ulicy. Tymczasem mamy też na przykład Księży Młyn, ponieważ bohaterowie mieszkają w lofcie przy ulicy Tymienieckiego. Mamy Wimę, cofamy się w czasie, widzimy tę Łódź współczesną, ale także mamy akcję umieszczoną trzy dekady temu. I mam wrażenie, mam ogromną nadzieję, że sięgając po Chaos, nie tylko łodzianie, ale, ale również mieszkańcy innych miast zobaczą, że, że Łódź jest świetnym miejscem na umieszczenie akcji i książkowej, i filmowej.
Coraz częściej właśnie tymi śladami książek organizowane są em, spacery i łodzianie chętnie w tym uczestniczą, ale my chcielibyśmy również, żeby ci, którzy przyjeżdżają do tego miasta, chociażby na chwilę, na city break, e, również znaleźli coś e, dla siebie.
Mhm.
To z innej strony, jakbyś mogła do tego podejść, powiedzieć, które ty prywatnie miejsce lubisz w tym mieście.
Także y, chciałabym spędzać tam czas i miałabym z tego największą przyjemność.
Na przykład.
To teraz y, trochę muszę sięgnąć do moich korzeni, bo uwielbiam las. Ja jestem oryginalnie z Kolumny i tam się wychowałam, tam mam rzekę Grabie, tam mam lasy i to jest moje środowisko naturalne, dlatego kiedy wędruję na Popioły, które także znajdą swój akcent w książce, w Chaosie, to czuję, że jestem we właściwym miejscu, kiedy otaczają mnie drzewa, kiedy otacza mnie przyroda. I to jest jeden z punktów wspólnych, który mam z jednym z moich bohaterów, z Franciszkiem.
który również bardzo dąży do tego kontaktu z naturą, w przeciwieństwie do Rosie, głównej bohaterki, która kocha miasto. Kocha miasto i uważa, że deszcz na betonie to jest właściwy, jedyny właściwy zapach.
Deszcz na betonie. Ładne, ładne.
<laughs> I, i zdecydowanie woli parki i tę bardziej oswojoną naturę. Tymczasem ja, ja lubię tę dzikość. Są w Łodzi również takie punkty, które z przyjemnością odwiedzam i zabieram tam moje dzieci. Przede wszystkim są to biblioteki, ponieważ kocham książki i uwielbiam biblioteki w Łodzi. Nie bez powodu również Biblioteka Odyseja znalazła swoje miejsce na stronę chaosu. Nie bez powodu Mediateka Memo stała się tym punktem, w którym książka miała premierę. Kocham biblioteki, kocham książki. Mamy cztery karty biblioteczne, bo mam dwie córeczki. Mężowi też założyłam fiszkę, mam swoją, wypożyczamy po dwadzieścia książek miesięcznie. I, i czytamy i wszyscy bardzo to lubimy, więc biblioteki to jest mój numer <laughs> jeden w Łodzi, są naprawdę świetnie zaopiekowane i chętnie tam wracam.
Kiedy znika dziecko, to jest to prawdziwy dramat, który chyba mało kto, żadna matka sobie tego nie może wyobrazić. A od tego zaczyna się twoja książka. Nie możemy zdradzać treści, bo zachęcamy do tego, żeby sięgnąć po, po lekturę, ale powiedz, co było takim punktem, że właśnie małe dziecko, zaginięcie, czy czymś się inspirowałaś, czy po prostu było to jakieś takie instynktowne, że temat może być ciekawy?
To jest taki pierwotny lęk chyba mamy, że nagle dziecko zniknie jej z oczu. Ja zaczęłam pisać tę książkę, kiedy moja starsza córka miała dwa lata, dzisiaj ma sześć, a młodsza jeszcze była w moim brzuchu. I też pamiętam takie momenty, kiedy byliśmy właśnie na wakacjach nad morzem w Stilo, ja układałam się na kanapie, właściwie na łóżku rozkładanym, gdzieś tak, żeby ustawić ten komputer na tym brzuchu i móc pisać. I ilekroć się pojawiałam, z, czy z moją starszą córką Felą, czy później już z dwiema dziewczynkami w jakichś miejscach publicznych, gdzie tych ludzi było więcej i to ryzyko zniknięcia było również większe, to robiłam wszystko, żeby temu zapobiec. I zaczęło się od tego, że im zaczęłam pisać numer telefonu tutaj na przedramieniu, żeby w razie czego można było się skontaktować z rodzicami. Później im zaczęłam zamawiać takie bransoletki z numerem, jakieś hasła, słowa klucze, one dostawały instrukcje, do kogo podejść, co powiedzieć, jak się zachować. Więc jest to, myślę, bardzo silna obawa każdego rodzica, zwłaszcza jeśli te dzieci są małe i nie do końca wiedzą, jak się w danej sytuacji zachować albo w jaki sposób się skomunikować nawet, bo to, że są łatwe do odczytania, ich intencje dla rodziców nie oznacza, że w momencie, w którym spotkają się z kimś obcym, zostaną zrozumiane. I myślę, że literatura, podobnie jak film zresztą, jest czymś, co pozwala oswoić te lęki, czymś, co pozwala skonfrontować się z nimi w sposób bezpieczny. I tak jak sięgamy na przykład po kryminał, czy po horror nawet, po to, żeby przeżyć silne emocje, to nie znaczy, że chcemy współodczuwać i nie chcemy, żeby to, co wydarzyło się bohaterom, spotkało również nas.
Ale nasz mózg jest tak skonstruowany, ten nasz płat przedczołowy, że to daje nam silny wyrzut adrenaliny i jednocześnie jest bardzo kontrolowane, przez co mamy takie poczucie, mimo trudnego tematu, pozytywnych emocji. I myślę, że to pozwoliło mnie, pisząc o tym, oswajać te lęki, ale także czytającym da pewną satysfakcję i taką przynajmniej mam nadzieję, i pozwoli poczuć, że to wszystko da się w sobie jakoś przepracować, bo jest to takie też pomieszanie, pomieszanie gatunków i łagodzę ten trudny bądź co bądź temat innymi takimi tropami i wstawkami, bo mimo że o książce mówi się, że jest kryminałem, to dla mnie ona jest takim obyczajem z elementami sensacji, w którym najważniejszą rolę odgrywa rodzina i te relacje pomiędzy członkami rodziny.
Czerwień dominuje dzisiaj w Twoim ubiorze. To jest świadome działanie P R-owe, bo miałaś przez dłuższy czas kontakt z tym obszarem i wiesz, jak promować książkę, czy może przypadek?
Nie mam pojęcia, czy wiem, jak promować książkę, bo zazwyczaj promowałam innych i chociaż mam na koncie dwa tytuły, bo prawie dziesięć lat temu wydałam dwie książki, wprawdzie była to literatura faktu, ale jednak my tutaj mamy ten element wspólny książkowy, to jednak zazwyczaj opowiadałam o cudzych wydarzeniach i byłam rzeczniczką festiwali, imprez, opowiadałam o koncertach, o wernisażach. Tymczasem, kiedy przychodzi do promowania własnej książki, okazuje się, że jest to dość trudne, bo trudno jest opowiadać o sobie, przynajmniej takim ludziom jak ja. Ja jestem raczej introwertykiem. Przez siedem lat nie funkcjonowałam w przestrzeni publicznej, bardzo mocno skupiłam się na tej swojej roli mamy, co z jednej strony było przyjemne, a z drugiej było trochę przytłaczające i myślę, że to też wybrzmiewa z, z tej książki. Ale czerwień jest bardzo świadomym zabiegiem i obiecałam sobie przede wszystkim, ale także również tym, którzy interesują się tym, co robię, że przez rok będę przychodziła na wszystkie oficjalne wydarzenia, na których mnie widać, <laughs> właśnie w tym czerwonym garniturze, z wielu powodów. Pierwszy jest taki i dla mnie chyba najistotniejszy, że jest to ukłon w stronę kobiet i w stronę mojej bohaterki, ponieważ jest takie społeczne przeświadczenie, że ilekroć pojawiamy się na jakimś wydarzeniu, na jakimś evencie, to musimy przyjść w innej kreacji, w innej sukience, w innym zestawie biżuterii. Za każdym razem musimy się zastanawiać, czy jest to właściwy outfit, czy na pewno dobrze pasuje do danego wydarzenia. Więc ja postanowiłam, że będę miała to w nosie, że będę przychodziła w tym czerwonym garniturze.
On jest dobrze widoczny. Jak oglądam zdjęcia, czy, czy, czy z premiery, czy, czy z jakiegokolwiek innego wydarzenia, na przykład jak jestem w telewizji, to nawet jak mam tłum ludzi, to jest taka czerwona plama gdzieś tam w tle, takie znajdź Walliego nie byłoby tutaj problemem, więc na pewno jest charakterystyczny, ale nie jest to jedyny powód, nie tylko te społeczne oczekiwania, które, z którymi Rosie, moja bohaterka, również się mierzy, choć w innym kontekście, bo ona z kolei mierzy się z tymi społecznymi oczekiwaniami związanymi z byciem mamą.
To prawda.
I ona pragnie pozostać sobą w świecie, który etykietuje ją już wyłącznie jako tę matkę i chce się realizować, chce mieć prawo do tego, żeby sięgać po marzenia, żeby właśnie realizować swoje pasje. I chciałabym, żeby kobiety miały takie poczucie, że mogą robić co chcą, że nie są zamknięte w tych społecznych oczekiwaniach. A czerwony garnitur już kończę, obiecuję. Ja wiem, to jest jak się mnie włączy taki guzik, to jestem nie do zatrzymania.
<laughs> Nie, no to bardzo dobrze.
Ale dlatego chyba przez dziesięć lat nie wydawałam niczego, żeby zebrać całą tę energię <laughs> przez dziesięć lat moją introwertyczną i, i wyrzucić to z siebie teraz. To jest tak, że ponieważ ja jestem ogromną fanką ekologii i dbania o planetę, ukłon w stronę Matki Ziemi, ponieważ zalewamy świat tekstyliami zbędnymi i, i niepotrzebnymi. Ja uwielbiam też ubrania z drugiej ręki, dawać im nowe życie. I to chodzenie w tym jednym garniturze też jest takim, takim moim malutkim manifestem, że wcale nie musimy, wcale nie musimy mieć miliona sukienek.
Powiem tak, jesteś ba-, ba-, bardzo skuteczna w tych założeniach i myślę, że za jakiś czas będą mówili o tobie Dominika, autorka książki w czerwonym garniturze i to będzie twój znak rozpoznawczy. Podobnie jak u Katarzyny Bondy sukienki, z którymi jest kojarzona. Podsumowując, łódzkie wydawnictwo, łodzianka, która napisała książkę, Łódź jako tło, czyli można powiedzieć, że nic bardziej łódzkiego się w ostatnim czasie chyba nie pojawiło.
Oj, tak to bym nie chciała, bo tru-, trudno, trudno mi wygłosić takie zdanie, bo nie chciałabym zostać posądzona o jakąś taką nadmierną pyszałkowatość, zwłaszcza że moja mama mówi, że ja zyskuję z bliższym poznaniem. Moja mama, która zna mnie od trzydziestu pięciu lat, jak, czyli zna mnie lepiej niż ktokolwiek na świecie, mówi, wiesz, bo ty nie robisz najlepszego <laughs> pierwszego wrażenia, ty zyskujesz przy bliższym poznaniu, więc nie chciałabym wygłaszać takich zdań, bo jestem przekonana, że jest bardzo dużo ciekawych łódzkich i, i tytułów, ale mam taką ogromną nadzieję, że mój chaos będzie jedną z tych cegiełek, które przyczynią się do tego, że Łódź będzie postrzegana w dobry sposób.
I tego życzymy, ale chyba najważniejsze, żeby czytelnicy znaleźli satysfakcję z lektury i,
Bardzo im tego życzę.
i żeby sięgali częściej po książki, które wydawane są również przez łódzkie wydawnictwo. W tym wypadku tak jest.
Mhm.
Powodzenia i dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.